Jak się wchodzi na górę? Nie da się, tak?
Tutaj, gdzie ja jestem, musisz dwóch od mida.
Ej, tu from mid.
O, co za dziwka.
Co to jest? Czemu ja zostałem z mapy wyrzucony?
Kurwa.
Ej, ostatnia runda przed zamianą połowy, to musimy dobrze zagrać.
Ej, Co miałem powiedzieć?
Ty lepiej już nic nie mów.
No właśnie chciałem powiedzieć, że świetny kolega jesteś, ale to już nie powiem.
Czemu nie?
Nieaktualny.
Bo jesteś psem.
<laughs> Nieaktualne.
Nieaktualny.
Tam.
O, ja z nożem pikuję, kurwa.
Tam.
Ej, idę na plecy im idę.
Na B. Kurwa, puść tą ścianę.
Nie przechodź przez tą toksynę.
Czemu nie?
Kurwa, bałwanie, bo to truje cię.
Co jest?
To tak, żeś im przeszedł na plecy, że Reyna minąłeś, mnie zabiła.
<laughs>
Na plecach.
<clears throat> Już weszli w site.
B czy A?
Dwa.
Dwa.
B.
B. Nie zamykaj! Chłop mnie zabił, kurwa.
No kurwa.
Kto to widział? Kto to widział? Kto to widział?
No i oni teraz też mają szósty. Przegapione okno.
Ale jestem kurwa mastermindem, nie?
Ja tam biegnę dopiero.
Nie mógł się ruszyć. Jeszcze Lux tu przyszła. Bocian na piechotę do bazy wraca. Bocian jesteś... <coughs> Grasz? Gdzie jest Bocian?
A ja zmutowany cały czas, kurwa.
Czemu ty do bazy szedłeś na piechotę?
Nie tepnąłem się do bazy.
Tepnąłeś się do bazy?
Tak, w sensie, kurwa, cofnąłem B po prostu.
Przecież ty dopiero na piechotę szedłeś.
Nie szedłem na piechotę.
Przybijałem.
Tak, gówno.
No tam. A ty zabijasz nawet.
Ej! No ty kurwa, no już przesadzasz.
Tu Kajsa jeszcze jakby co i Veigar.
No kurwa!
<laughs> Co jest? Tobą skillem?
Nie, nie!
Chyba <laughs> idź po jakiś samochód, bo się utknęliśmy.
Kurwa, coś ty zrobił.
Kurwa, to jest pierwsza misja przygotowawcza. Zapowiada się fajnie napadowo, nie? I przede wszystkim sprawnie nam to pójdzie. No. Ja nie mam żadnej opony w samochodzie, jak ja mam jechać?
Bocian. A kto wie, czy za rogiem Bociana palce nie śmierdzą pierogiem. Chyba komuś robił palcóweczkę.
Tobie. W dupie.
<laughs> Zobacz.
Mam takiego Skibidi Sigma, który ma dużego gwiata, Mogera takiego. No to będzie.
Dawaj, dawaj, dawaj.
No i chuj.
Bi, bi, bi. Bi. Jest!
Kurwa, jestem...
Cfelem. Grubasem. Bezużyteczny jestem.
Kolegą?
Ja pierdolę.
Czy kliknąłeś odrzuć?
Chciałem kliknąć. Zaakceptuj mi, kurwa, myszka zjechała.
<laughs> Jakaś Vex? Na przykład.
Spoko, ja też.
O kurwa, prawie się zżygałem.
Tylko ja też.